Rozpoczniemy konferencję prasową po gali M M A Attack trzy. Witam serdecznie Państwa. Dwa słowa na temat gali. Jestem bardzo zadowolony, jeżeli chodzi o galę M M A Attack trzy, która się odbyła dzisiaj w katowickim Spodku. Myślę, że nie brakowało emocji. Zawodnicy pokazali się z bardzo dobrej strony, walczyli z całego serca. Jeżeli chodzi o bonusy, przyznaliśmy bonusy za walkę wieczoru Bojan Veličković, Krzysztof Jotko. Poddanie wieczoru. Poddanie wieczoru Korczewski Bartłomiej. I nokaut wieczoru Oskar Piechota. Gratuluję zawodnikom. Proszę o zadawanie pytań. Zawodnicy są do Państwa dyspozycji. E, jeszcze dwóch zawodników za chwilę dojdzie, czyli Damian Grabowski i Robert Burneika, tylko musi jeszcze troszeczkę odpocząć.
Wojciech Danusiak, Onet. Ja mam pytanie do pana Dariusza. Witam na początek. Bo dużo się mówi o tym, że może warto, żeby zmierzyli się ze sobą Tomasz Drwal z Mamedem Chalidowem albo z Michałem Materlą. Pan powiedział w jednym z wywiadów, że czemu nie. Teraz pytanie do pana, czy w ogóle jest jakakolwiek inicjatywa w, w tej sprawie? Czy pan już pytał konkurencyjnej federacji, czy konkurencyjna federacja odzywała się w tej sprawie do pana? Na czym stoimy?
Na chwilę obecną nie było żadnych takich pytań z mojej strony. Nie wykonywaliśmy um, telefonów, pytań. Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy jest to niemożliwe. Organizacja K S W nie podjęłaby konfrontacji z zawodnikami M M A Attack. Myślę, że za długo są na rynku.
Ja mam pytanie do Tomasza Drwala, Władysław Wisielski, M M A kropka P L. Tomek, wiele się mówi o tym, że po takich długich, długich przerwach zawodnicy są zardzewiali, em, potrzebują więcej czasu, żeby się rozgrzać. Ty zupełnie nie miałeś tego problemu. W czym tkwi twój sekret, powiedz?
Myślę, że no w treningu przede wszystkim i to nie tylko fizycznym, ale i mentalnym, bo tak naprawdę ja się zawsze szykuję na to, że, że muszę być gotowy zawsze i tyle.
Bo tak naprawdę <clears throat> zawsze sobie, sam sobie tłumaczę, że co by było na przykład, jak, jak nie wiem, wychodząc z autobusu musiałbym się, no nie wiem, sprawdzić z kimś i to nie ma, nie ma wymówki, czy jestem w formie, czy nie jestem, muszę, muszę walczyć. Tak samo tutaj, no tyle dobrze i, i fajnie, że mogę to zrobić w zupełnie legalny sposób i, i nie wiem, mogę jakoś przeciwnika poznać, y, potrenować pod niego i tak to wygląda.
A powiedz, byłeś pierwszym z czołowych polskich zawodników, który głośno protestował przeciwko takim walkom, jak mieliśmy nieprzyjemność zobaczyć dzisiaj na koniec. Czy nie uważasz, że to już dość tych pojedynków i na kolejnych galach M M A Attack z twoim udziałem, czy będziesz też protestował i namawiał Dariusza Cholewę, żeby już zrezygnować z takich pojedynków?
Z, z tymi protestami to jest tak, że to tak naprawdę y, organizator robi coś, co kupuje publiczność. I to, to jest odzwierciedleniem tego, że to jest, że tacy zawodnicy jak Robert czy jak Dawid, y, oni są potrzebni, bo publiczność potrzebuje takich walk. I co z tego, że są jakieś protesty? Ja, ja mówię to, każdy zawodnik, czy jakbyśmy zrobili dzisiaj walkę, nie wiem, y, na zasadach bokserskich, jak tydzień temu w Rzeszowie była gala, gdzie bralibyśmy też Dawida Ozdobę i Roberta Burneikę w rękawice bokserskie na zasadach bokserskich, to też by było kontrowersyjne i wielu zawodników też by się, z wielu pięściarzy też by miało jakieś obiekcje do tego. Natomiast no, my robimy swoje, ludzie lubią oglądać swoje i jeszcze jakby, nie wiem, no chyba to jest takie, taka próba zarażenia i przedstawienia samej dziedziny M M A, ale myślę, że w niedalekiej przyszłości to wszystko się zmieni, bo już się zmienia. Tak naprawdę kiedyś jak K S W robiło walki z Pudzianowskim, to mi się wydaje, że na dzień dzisiejszy to dzięki Pudzianowskiemu oni są gdzie są, a, a jakby nie było, to dalej by prawdopodobnie, nie wiem, czy by słychać było coś o Mamedzie czy o Michale Materli. Ciężki temat jak dla mnie, naprawdę.
Artur Mazur z Wirtualnej Polski. Ja mam pytanie do sędziego ringowego Marka Brecera. Jaki jest komentarz pana do tej walki wieczoru? Czy spotkał się pan z czymś takim wcześniej i czy nie myślał pan, żeby, żeby tę walkę właśnie wcześniej przerwać?
First, I saw great, great fights tonight until the, the main event, and I didn't saw that one before, actually, to answer your question. Um, the big weight difference, two popular guys. I don't know them, it's my My first time in Poland, so I was completely blank in it. I warned them both. I want to see a clear fight. I want to see a fair fight. And I know there one was his debut, uh, debut in uh, M M A and one had one victory. So I have to be close. I'm first for the, the safety of the fighters up there. Second, to get the audience, uh, a show which they deserve through the rules of M M A. Um, the reason um, I could stop it earlier, but that would be a big disappointment, I think, for everybody. I could stop it maybe in the first round already, because they, they didn't, they were not willing to fight. But to think about, one is for the first time in a cage, the other one for the second time. You have to give the audience also a fight. So on your answer, could you stop it earlier and make it a no contest through the rules? Uh, my answer is yes. But I continue the fight by warning them both with a yellow card. The second round, warned him again. And after the second round, I went to his corner and said, you're not willing to fight, you're running away. If you're running away, you're um, avoiding the fight. And if you're avoiding the fight, the only penalty I can give you is a yellow card. And through the rules, the third yellow card is disqualification. How sad for everybody. But in the third, it's not fair to put in the third round a no contest. Not fair for the audience, not fair for the fighters. That's the reason why I did it. I, I really put an offer to let them fight, but not succeed in it. Good.
Radosław Chmielewski, Extreme Speed.
A przepraszam, tylko tłumaczenie. E, Marco Brereson powiedział, że e, przede wszystkim widział cztery bardzo dobre walki, e, sędziował wcześniej. Czegoś takiego, co się zdarzyło w walce wieczoru, nigdy nie widział. Ale ponieważ był to debiutant i, i ktoś, kto ma tylko jedną zawodową walkę na koncie, chciał, chciał dać im szansę, żeby walczyć, żeby nie łamać zasad. W pierwszej i drugiej rundzie zarówno Robert Burneika, jak i Dawid Ozdoba zostali ostrzeżeni i ukarani żółtymi kartkami za unikanie walki. Ponadto po drugiej rundzie Marco Brereson ukarał, znaczy, poinstruował narożnik Dawida Ozdoby, że unikają walki i czuł, że w trzeciej rundzie już nie ma wyjścia, a też nie ma sensu w trzeciej rundzie z walki czynić walki nierozstrzygniętej. Więc odpowiedź jeszcze na to pytanie, czy faktycznie mógł zakończyć wcześniej, brzmi tak.
Radosław Chmielewski, Extreme Sports, Extreme Sports Polska, O dwa kropka P L. Ja mam pytanie do pana Dariusza Cholewy. W związku z tym, że obiecał pan wszystkim nam, dziennikarzom, jak również polskiej publiczności, że zostaną zdradzone kontrakty zawodników, o ile się zgodzą, prawda, odnośnie walk, ile keszują za daną walkę, to tak samo pytanie do Dawida Ozdoby, czy warto jest biegać w oktagonie, tak szczerze.
Uda, u Darka? Warto. Jeżeli chodzi o Darka, o M M A Attack, to nie wiem jak w innych federacjach, ale tutaj warto. Szanuję zawodników, nie wiem jak z innymi, ale, e, ja po prostu dwa miesiące poświęciłem swojego życia, swojej pracy, oderwałem się od wszystkiego i trenowałem i, e, uważam, że wynagrodzenie było dla mnie ok. Przy okazji też spełnienie moich marzeń. Mm, Chciałem podzięko-, podziękować Darkowi i Federacji M M A Attack, bo no, było ok. Troszeczkę dzisiaj jestem niezadowolony, bo tak, tak trochę to wynikło.
Za mało zapłacili.
Nie, nie chodzi o, o pieniądze, chodzi o to, że się poczułem jak na, e, piłkarskim, e, tym, a nie w, w oktagonie, bo dostałem czerwoną kartkę. Dlatego jestem niezadowolony.
Może dlatego, że po prostu no, za mało ciosów jednak zadawałeś.
No, dałeś kiedyś chłopowi pięćdziesiąt kilo większemu takiego cios, że mu krew poleciała?
Jeszcze nie.
No i chyba ci się nie uda nigdy.
Mam nadzieję. A teraz pan Dariusz Cholewa, jeżeli może odpowiedzieć.
Jeszcze raz proszę o pytanie.
Moje pytanie dotyczy kontraktów zawodników, bo obiecał pan nam, że przedyskutuje pan sprawę z zawodnikami i o ile się zgodzą na podanie gaży, to pan takie gaże, takowe gaże przedstawi tutaj na konferencji.
Tak, oczywiście było, była taka kwestia. Jak najbardziej byłem zgodny z przedstawieniem gaży wszystkich zawodnikom. Do wszystkich zawodników zostało wysłane zapytanie, czy wyrażają taką chęć. Niestety większość, duża większość zawodników nie wyraziła.
A kto wyraził?
Jedna osoba.
Może pan zdradzić kto?
Nie mogę teraz.
A za ile? Się dowiemy? Za kwadrans? Godzinę? Dwie?
Myślę, że jestem w stanie panu to powiedzieć w poniedziałek.
Dobrze, w takim razie odezwę się do pana w poniedziałek. I jeszcze mam pytanie do Tomka Drwala.
Zapraszam.
Tomku, powiedz, faktycznie tutaj wracasz po, po przerwie i można by powiedzieć, że faktycznie te wal-, ta walka dzisiejsza była trochę taka na przecierkę, ale każdy, kto, kto gdzieś tam śledzi twoją karierę, doskonale sobie zdaje sprawę z tego, że ty e, gdzieś tam nie odkładasz pewnych rzeczy na później, cały czas trenujesz, prawda? Jesteś w formie. E, powiedz, czy w związku z tym już masz jakieś plany dotyczące swojej osoby na najbliższe miesiące, czy, czy myślisz, że na przykład gala M M A Attack cztery, bo podejrzewam, że pan Dariusz Cholewa taką galę planuje, mogłaby być również z twoją obecnością?
Jeżeli będzie taka potrzeba i pan prezes Federacji M M A Attack będzie zainteresowany, to ja jestem otwarty na, na dalsze propozycje, na dalsze walki, bo, bo, bo dobrze mi się walczy jeszcze i zamierzam powalczyć jeszcze kilka lat.
Dziękuję bardzo za odpowiedź.
Filip Lewandowski, M M A Oktagon. Mam pytanie do Dawida Ozdoby. Jaki miałeś plan na tę walkę, bo dużo osób odniosło wrażenie, że jednak go nie było.
Ja cały czas w wywiadach wcześniej ściemniałem, tam Kyokushin karate i takie inne sprawy. Przez dwa miesiące przygotowywałem się typowo na boks. Miała być ucieczka, cały czas lewy, trafiać go prawy, prawym. To się udawało na początku, później dostałem raz palucha w oko. Przez chwilę nie widziałem, ale stwierdziłem, że nie będę tego sygnalizował, bo mówię, kurde, może, może dam radę. Później zobaczycie, drugi raz tak oberwałem. I starałem się Roberta trochę zmęczyć, ale też tam atakować. No nie byłem przyzwyczajony, że kartki się daje, myślałem, że tylko na boisku, bo jeszcze nie walczę, jestem debiutantem. No i był atak w momencie, kiedy był plan, żeby już przeatakować, bo patrzyłem w narożnik, tam słyszałem, że krzyczeli, żeby atakować, a kiedy chciałem, dostałem czerwoną kartkę, zgłupiałem, nie? No był taki plan, żeby go troszeczkę przemęczyć, no to jest zawodnik pięćdziesiąt kilo większy, nie? Eee, no nie wiem, czy widzieliście, próbował mnie raz tam obalić, uciekłem, później drugi raz. Mm, uważam, że dałem siebie wszystko, no nie udało się, no. Nie odklepałem, nie, nie, nie było żadnego nokautu, chociaż raz mnie tak trafił, że zrobiło mi się ciemno. Leżał na, na glebie. No myślę, że wszystko było dobrze. No miało być tak, że go miałem trafić z prawego, nie udało się, nie? Cały czas szykowałem się na ten prawy. Tam jego przyjaciel krzyczał, żeby mnie nie atakował, jakby poszedł do przodu, by dostał prawego i mam nadzieję, żeby padł. Nie udało się, no kurde, to jest sport, to jest M M A. Plan był taki, żeby go w ogóle nie kopać, tylko te rękoma załatwić. No nie udało się. Już teraz mogę to zdradzić. Wcześniej były jakieś zamyki brazylijskie, to nie było tego planu.
I jeszcze jedno pytanie do pana Dariusza Cholewy. Jak pan ocenia poziom medialności tego pojedynku Dawida Ozdoby z Robertem Burneiką? Czy osiągnął właśnie taki poziom, jakiego pan oczekiwał?
Jeżeli chodzi o halę, to wydaje mi się, że był wystarczający. Około siedmiu do ośmiu tysięcy osób na pewno było, mierząc tak okiem. A jeżeli chodzi o oglądalność, na pewno się cieszyła popularnością. W poniedziałek będę miał dane w pikach, będę mógł przedstawić.
Wojciech Podgórski, Kaptur Info. Ja mam pytanie, albo może od razu sugestię, bo kiedyś w Pride za żółte kartki było dziesięć procent odejmowane karzy zawodnikom. Czy, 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 sorry Dawid, ale może w następnej dopiero takie coś będzie. Czy wy zamierzacie takie coś wprowadzić, bo pewnie Robert będzie walczył, a jego przeciwnicy pewnie będą stosowali tą samą strategię unikania walki. Co, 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 co wy na to?
Nie zastanawiałem się jeszcze nad wprowadzeniem kar za unikanie walk, ale myślę, że to jest dobry pomysł jako motywator na przyszłe walki.
Ale zauważ, że nie unikałem na początku, tam były nawet ostre wymiany z chłopem pięćdziesiąt kilo więcej, więcej. W momencie e, też wiem, że walczysz, dostałem e, palca w oko i próbowałem później uciekać. Myślałem, że się to unormuje, nie? No później też atakowałem, była, e, był parter, to... Czyli nie chcę, to jest sędzia międzynarodowy, nie chcę mówić, że to było coś złego. No nie jestem przyzwyczajony, żeby dostawać żółte kartki, ale jeszcze jakby odejmowali mi gaże, to trochę bym się wkurzył, nie?
Porozmawiamy o tym prywatnie po, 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 po konferencji.
Ja mam pytanie do Dariusza Cholewy. Dwie po, ta i poprzednia gala odbyły się w Spodku, czyli no, to jest jedna z największych hal w Polsce. Kolejna gala to jeszcze większa hala Ergo Arena. E, czy M M A Attack jest gotowy zapełniać te największe hale w Polsce i jak zamierzacie to robić?
Ja myślę, że jesteśmy gotowi na to. Pokazałem to kolejny raz. Duże bardzo zainteresowanie jest M M A Attack. Faktycznie podwyższamy sobie poprzeczkę, kontraktując wynajem hali w Ergo Arenie na dwudziestego szóstego października, przypomnę datę. Także na dzień dzisiejszy na pewno mamy jedną walkę. Jest to jedna walka, która wypadła nam podczas odbytej tej gali. Petera Soboty, to był Nicolas Dalby. Także na pewno mamy już pierwszą walkę, która się odbędzie dwudziestego szóstego października.
Mam jeszcze pytanie do Damiana Grabowskiego. W obrazku to wyglądało, że przyjmowałeś dość dużo ciosów w tej walce, ale po twarzach, y, to twój przeciwnik jest dużo bardziej obity. Czy mógłbyś powiedzieć o wadze tych ciosów Stavrosa Economou i jak się czułeś dzisiaj w klatce?
Wiesz co, mogę powiedzieć, że czułem się słabo, ponieważ yy, najprawdopodobniej zrobiłem błąd z powrotem ze Stanów Zjednoczonych. Przyleciałem troszeczkę za późno i jeszcze się nie przestawiłem. Mówię, tlen łapałem całym ciałem i, i już na rozgrzewce naprawdę czułem się słabo, także no, dziękuję Bogu, że ta walka tak się skończyła, jak się skończyła. Te ciosy nie były jakieś tam odczuwalne mocno. Wiadomo, mogło tak wyglądać, że, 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 że trafia mnie, ale nie robiły na mnie, że tak powiem, jakiegoś dużego wrażenia. Jeden cios poczułem. No mówię, bardzo ciężki przeciwnik, yy, chyba nawet troszeczkę sobie go zlekceważyłem, jednak odczuwałem kilogramy i dostałem karę taką. Następnym razem, jak będę gdzieś wyjeżdżał, to po prostu wrócę szybciej i zachowam się trochę bardziej profesjonalnie, bo, bo no, zrobiłem błąd treningowy właśnie w tym, że wróciłem za późno do Polski.
Szczepanik Grzegorz, M M A Oktagon kropka P L. Ja mam pytanie do pana Dariusza, e, żeby zakończyć też temat e, freak fightów. Na następnej gali M M A tak zobaczymy jeszcze jakieś takie walki?
Nie odpowiem panu teraz na chwilę obecną. Eee, tak jak powiedziałem wcześniej, wyniki oglądalności będziemy mieć w przyszłym tygodniu i dopiero wtedy będę podejmował decyzję, czy będziemy szli w tym kierunku, czy raczej nie.
Marcin Korbel, Gripnews kropka p l. Pytanie do Tomka Drwala. Tomek, mówiłeś, że potrzebny był ci ten rok przerwy, że czułeś się zmęczony treningami. No nie jesteś jakoś wyjątkowo zaawansowany wiekiem, dużo starszych zawodników jest na topie. Powiedz nam po tej walce, jak się czujesz, czy odpocząłeś już wystarczająco i czy myśli Tomka Drwala wybiegają za ocean jeszcze? Czy planujesz tylko promować M M A tu w kraju?
Myślę, że na razie, <clears throat> na chwilę obecną to tak naprawdę yy, zamierzam jutro chyba wystartować w maratonie, bo czuję niedosyt. To tak na chwilę obecną, a z oceanem to jeszcze, jeszcze zobaczymy, bo y, jest co tutaj robić w tym kraju. Jest druga organizacja, y, która robi konkurencję pierwszej <laughs> organizacji i myślę, że bez mojego udziału no, nie będziemy, nie, nie dźwigniemy tego tak, żeby to jeszcze, jeszcze bardziej podbić i, i żeby promować następnych młodych, rześkich, zdrowszych zawodników i, i żeby faktycznie y, usportowić to zjawisko M M A, które na dzień dzisiejszy kojarzy się no, z ciężkimi garami, <laughs> z tatuażami i tak dalej. I niedobrze się kojarzy, o tak. Chciałbym, żeby się kojarzyło tak, jak kojarzy się w Stanach Zjednoczonych, gdzie zawodnicy y, są na równi traktowani z takimi zawodnikami jak, nie wiem, gwiazd-, jakimiś gwiazdorami z baseballu, z N B A i tak dalej. Po prostu są sportowcami.
Jeszcze pytanie dla, do pana Darka Cholewy mm, odnośnie tej idei matchmakingu, czyli młodzi, perspektywiczni zawodnicy. Dzisiaj moim zdaniem się doskonale sprawdziło. Proszę powiedzieć, czy to zostanie utrzymane i czy wpływ na tą, na tę decyzję będzie miał, miał, będą miały wyniki oglądalności. Czy jest to niezależna decyzja od tego?
Ja myślę, że to jest niezależna decyzja. Mieli, byliśmy świadkami dzisiaj wspaniałych walk, pokazu umiejętności M M A na najwyższym poziomie. Ściągamy zawodników wymagających naszym zawodnikom. Nie chcemy ściągać weteranów U F C czy z innych federacji zachodnich.
Radosław Chmielewski, Extreme Sports Polska. Ja mam jeszcze do Pana takie pytanie, bo ostatnio bardzo dużo mówi się o badaniach lekarskich dla zawodników, o badaniach antydopingowych. Ostatnio nawet Łukasz Juras-Jurkowski zaprosił Mirosława Oknińskiego i Martina Lewandowskiego, żeby poroz-, między innymi, żeby porozmawiać o bezpieczeństwie zawodników na galach. Pana tam nie było, a chciałbym się dowiedzieć, jakie Pan ma zdanie w tym temacie, bo Martin Lewandowski stwierdził bardzo wyraźnie, że go, jako współwłaściciela największej federacji w Polsce, nie stać na badania antydopingowe, bo są zwyczajnie za drogie. A pana stać?
Wie pan co, nie wiem, ile kosztują. Nie dowiadywałem się jeszcze na dzień dzisiejszy.
Dwa i pół tysiąca.
Także myślę, że tak.
A byłby, no jeżeli byłby pan za tym?
Jeżeli to jest, jeżeli to jest kwota dwa i pół tysiąca, to byłoby nas stać na przeprowadzenie wyrywkowych badań dla zawodnika wybranego.
A myśli pan, że na dzień dzisiejszy jest to potrzebne w pana federacji?
Ja myślę, że na dzień dzisiejszy jest to niepotrzebne.
Rozumiem, że ma pan bezgraniczne zaufanie do zawodników.
Tak, darzę im zaufaniem.
Na tym zakończmy. Dziękuję.
To jeszcze ja, Michał Rogoziński, do prezesa mam pytanie. W związku z tym, że to był debiut, debiut dla damskiego M M A na gali M M A Attack trzy, czy panie Dariuszu, planuje pan dalej kontynuację tego kobiecego M M A w wydaniu kobiecym, bo Agnieszka dzisiaj wygrała i jeżeli tak, to co dalej?
Tak, Agnieszka wygrała. Bardzo się cieszę, że, że zakontraktowałem kobiety pod tutaj namową matchmakera Pawła Kowalika. Bardzo dziękuję za współpracę. Bardzo dobry fight card został stworzony na tą galę. Poprzez mieliśmy bardzo dobre widowisko. Także będziemy na pewno kontynuować od tej gali kobiety walki.
To jeszcze może do Krzysztofa Jotko, w związku z tym, że nikt cię nie męczy. Dzisiaj dość ciężkie dwie pierwsze rundy z Bojanem, dużo zdrowia ci kosztowały. Powiedz, jak się czułeś po tych dwóch rundach, gdzie werdykt tak naprawdę był rozłożony porówno. I ta trzecia runda zadecydowała, gdzie zdominowałeś, gdzie się udało wejść za plecy, dosiad zrobić. Jak przed trzecią rundą widziałeś losy walki?
Muszę przyznać, że pierwszą rundę przespałem i nie byłem taki pewny siebie do końca, ale wiedziałem, że siła, siła Bojana z-, odmieni się na to, że będę miał lepszą kondycję od niego. No i tak też było i w trzeciej rundzie go z-, zdominowałem i było jak było.
Tak samo konkurencja dla kornera Mirka Oknińskiego, bo z drugiej strony były duże okrzyki i głośne, bardzo wydawało mi się nawet, że głośniejsze niż od Mirka, który zazwyczaj krzyczy dość donośnie. Czy to cię wybijało z rytmu w jakiś sposób?
Nie, nie, chyba słyszałem tylko Mirka. Jak dla mnie był chyba głośniejszy.
Fajnie, dziękuję bardzo.
Dzięki.
Proszę Państwa, proszę jeszcze o dwa pytania i będziemy powoli kończyć konferencję prasową.
Ja mam pytanie do naszego chyba jedynego zagranicznego gościa na tej konferencji, do Steve'a. What do you think About uh, Polish fighters, about your fight with uh, Damian Grabowski, and what do you think about uh, level of M M A Attack?
Well, I've always had um, a lot of respect for the M M A, for the M M A fights, you know, in Poland. I mean, Damian's record speaks for itself. I followed his career for a long time. I mean, he fought in England a few times as well, so I always knew he was about, and I, I always knew how uh, good and credible of an, of an, of an opponent he was. Sorry, and uh, yeah, you know, I mean, it was a good fight. I had fun. Um, I mean, I, I said uh, before the fight that the of the real winners were, were gonna be the crowd, and I think uh, at that statement. Uh, so, yeah.
Ja mam jeszcze pytanie do
Stavros został zapytany o, o, o tym, co sądzi generalnie o, o polskich fighterach po walce z Damianem Grabowskim. E, odpowiedział, że zawsze miał, darzył dużą dozą szacunku e, Polaków e, i ta opinia się nie, nie zmieniła. Damian dał mu naprawdę ciężką walkę. E, jest tak samo zadowolony z, e, z publiki, która go przywitała tutaj w Katowicach.
Ja mam jeszcze pytanie do Agnieszki Niedźwiedź. Początek walki nie potoczył się po twojej myśli. A powiedz, czy, czy to wynik nerwów? Byłaś zdenerwowana debiutem na tak dużej gali?
Mm, nie wiem w sumie, czym to było spowodowane. Wydaje mi się, że troszkę mnie stres zjadł na początku, ale już później się odnalazłem i było dobrze.
A powiedz, co dalej z twoją karierą? Masz już jakieś walki na horyzoncie? Chcesz zawalczyć na kolejnej gali M M A Attack?
E, oczywiście chciałabym zawalczyć na kolejnej gali M M A Attack, jeśli będzie to możliwe, ale skupiliśmy się na tej walce i nie, nie myśleliśmy w sumie jeszcze o przyszłości. Teraz pewnie się na tym skupimy i będziemy szukać jakichś, jakichś fajnych propozycji.
Okej, to już było ostatnie, proszę Państwa, pytanie. Na koniec chciałbym bardzo gorąco podziękować naszym aktorom, zawodnikom za tak wspaniałe widowisko, jakie stworzyliście. I ze swojej strony chciałbym jeszcze obiecać, że na pewno będziemy utrzymywać poziom sportowy, jaki był dzisiaj utrzymany podczas dzisiejszej gali. Bardzo dziękuję za przybycie. Dobranoc.